Według opinii Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych dr Wojciecha Wiewiórskiego pełnoletni uczniowie powinni mieć prawo do ograniczenia dostępu rodzicom informacji na temat ich ocen, postępów w nauce czy nawet zachowania na terenie szkoły. Podkreśla również, iż prawo do prywatności uczniów powyżej 18 roku życia jest zagwarantowane w naszej konstytucji. Innego zdania są jednak nauczyciele.
Rodzice powinni mieć pełny dostęp do informacji o postępach ucznia w nauce. To daje możliwość takiej współpracy między szkołą a rodzicami i na pewno pomaga w wychowaniu młodzieży. Robienie takich tajemnic jest, uważam, niedobre, tym bardziej, że młodzi ludzie jeszcze nie są na tyle odpowiedzialni i na tyle tacy zdecydowani w swoich wyborach, by już wiedzieli, jak prowadzić tą swoją edukację.
Prywatność jest dla wszystkich bardzo istotna, a stosunki pomiędzy rodzicem a dzieckiem potrafią być różne. Trudno jest więc się dziwić, że opinie uczniów są podzielone. Znaleźli się wśród nich ci, którzy traktują obecność swoich rodziców w procesie ich edukacji jako coś naturalnego.
Tak naprawdę większość z nas, duża większość z nas mieszka cały czas z rodzicami. Rodzice tak naprawdę dalej przejmują się tym, jak nam idzie w szkole, co robimy.
Uważam, że to nie ma większego znaczenia, ponieważ jeżeli ktoś ma dobre oceny i tak chce się podzielić z rodzicami, a jeżeli ma złe i powie, że nie chce się podzielić, to rodzice automatycznie wiedzą, że musi mieć złe oceny, co nie zmienia w zasadzie żadnego podejścia rodziców do dziecka.
Mi osobiście nie przeszkadza, że moi rodzice mają dostęp do tego.
Jakby to powiedziała moja mama, dopóki mieszkam z rodzicami, dopóty oni o wszystkim decydują.
Jak również i ci, którzy podchodzą do sprawy bardziej entuzjastycznie.
Z kolei uważam inaczej niż wszyscy moi znajomi. Matury i oceny powinny być zatajone przed rodzicami, dlatego że rodzice wielokrotnie szykanują dzieci, dostajemy kary, zabraniany jest nam komputer, po prostu mamy ograniczone kieszonkowe, a przecież to tak naprawdę jest nasza sprawa, jakie mamy oceny.
Nie no, ja uważam, że jeśli ktoś nie chce, no to rodzice nie powinni zaglądać.
Bez względu na to, jakie zdanie mają ich pociechy, opinia rodziców jest jedna.
Wydaje mi się, że każdy rodzic powinien znać oceny swoich dzieci, żeby wiedzieć, jak jego dziecko się uczy i mieć jakąś kontrolę nad tym.
Trudno jednoznacznie stwierdzić, która ze stron ma rację. Jedno jest jednak pewne, oceny jawne czy też nie, zostaną takie same.